Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Lot Milmersdorf trzy, dystans pięćset trzydzieści kilometrów. Prognozy zapowiadały się super optymistyczne, więc włożyłem trzydzieści sztuk, wszystko roczne. No ale powiem wam, że już jest przeszło siedem i pół godziny lotu. No i siadła na razie tylko sztuka. I to nie jest tak, że to tylko u mnie jest źle, bo to u wszystkich chyba tak jest. Ta już czternasta siedemnaście, a mi siadł. czternasta dwie, samiczka. No i powiem wam, że chyba, chyba to będzie powtórka u nas sprzed tygodnia, bo ogólnie tutaj drugi rejon lotowy z okręgu, tutaj sąsiednie trzy oddziały puściły piąta pięć, tam niedaleko, niedaleko miejsca naszego wypuszczenia i tam Włochowie już mieli gołębie tam przed dwunastą. Także prędkość była dobra. A tutaj u nas puściliśmy szósta trzydzieści i już coś nie zagrało, bo no bo siedem i pół godziny i tu cisza, cisza. Rozmawiałem tam z hodowcą na pierwszych kilometrach. No taki gość dobrze leci. Włożył dziesięć sztuk, same stare to miał dwie sztuki i też cisza. Tam na południu, na południu naszego oddziału też taki czołowy hodowca to miał pięć sztuk. Także, także chyba będzie, chyba, chyba będzie dzisiaj ostra selekcja. No, tak jak już mówiłem wcześniej, elektrolit a la kukułka. No, a, a karma to jest pół na pół dieta z konopiami i one zwilżone były propolisem.
No dobrze. Także jest, jest sztuka i czekamy na resztę gołębi. No, co jeszcze chciałem powiedzieć. Z ciekawości policzyłem, ile tego towarzystwa jest tych młodych. No to jest ich odłożonych sto trzydzieści dwie sztuki. Chyba zdrowie jest w porządku. Także armia, armia rośnie. No, jeżeli ktoś będzie zainteresowany młodymi, to na zasadzie losowania, tak jak poprzednio. Nie wiem, ile tu będzie młodych, myślę, że tam około czterech, pięciu sztuk by było. No bo już tu do tej mojej gromady nie chcę dorzucać, bo... O, gołąbek usiadł. Nie chcę dorzucać do tej mojej gromady, bo już jest ich dużo i nie chcę robić przepełnienia, a przepełnienie, no to wiecie, to zaraz choroby będą. Odchodzić będą gołębie. Nie chcę tego, nie chcę tego i... Aha, jeszcze co miałem powiedzieć. Pary rozpłodowe też bym najchętniej sprzedał w całości. W sensie nie cały rozpłód, tylko całymi parami kilka par bym sprzedał. Ale to nagram osobny odcinek. No, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, tak jak spodziewałem się, nie było, nie było lekko. Z trzydziestu włożonych jedenaście na chwilę obecną w domu. <clears throat> Baby w sklepie gadały, że ta samiczka, co mi usiadła pierwsza, prawdopodobnie będzie pierwsza w sekcji, ale to musi rachmistrz policzyć. Powiem tak, co cieszy to to, że mam tu takie trzy gołębie, które w miarę powtarzały dobrze na tych krótkich lotach. No i dzisiaj też są, także Także no co, co, co powiedzieć, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, bo dużo gołębi brakuje, ale, ale obroniły się te gołębie, które potrafiły usiąść czołowo na lotach krótkich. Także no, jest, jest jeszcze dwadzieścia gołębi ze spisu. Nie wiem, będziemy obserwować, jak te doloty w tygodniu będą wyglądać i czy w ogóle będą. Nie wiem, czy włożę na kolejną pięćsetkę, ale pewnie na trzysetkę będę się szykował kolejną. Także pozdrawiam kolegów hodowców, dobry lot.